Jest. Tam jest. Ja się wolę odsunąć, bo mnie na hita zrobi. Ale dobra, jest raz. Dzień dobry, jestem Roxton i jesteśmy już na drugim odcinku na RLCrafcie, Real Life Craft. Dobra, jesteśmy w miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli w wiosce. Nie zrobiłem tutaj dużo, zrobiłem sobie więcej po prostu flint shardów z tego gravla całego, co miałem, żeby sobie poczynić e, z kilofem, bo chcę sobie zacząć e, kopać trochę. I w drzewku skilli tutaj mamy, nie ogarniam go jeszcze do końca, mam niby tu dwa punkty, ale nie mogę ich wydać na ten. Aha, mam ich na sześć mieć. Dobra, bo tutaj, żeby zrobić dane rzeczy, musimy po prostu ten... Nie ewoluować, tylko yy, expić. Dobra, to było tak, dobra. Pytanie, czy mogę sobie wtedy normalnego tego... Yy, normalnego kobla wykopać? A, tu był kobl, dobra. Znaczy cobble, stone. Dobra, tu jest wysoko, więc tutaj raczej chyba bezpiecznie tak nie zejdę. Ale tam jest z drugiej strony zejście. Napełniłem sobie trochę wodę, bo można pić zwykłą wodę, ale niestety wtedy dostaję taki... Wow, tam jest zombie. Okej, dobra, ze szkieletem to nie chcę się mierzyć. Okej. Tego trochę pokopać. Stołnianych narzędzi chyba nie mogę wytwa- wytwarzać jeszcze. Nie wiem, czy właśnie drewnianych nie mogę czasem, ale wątpię w to. Dobra, to mogę. To wypadło? Nie, Sandstone Rock wypadł. Dobra, czyli to naprawdę będę musiał robić podstawowe podstawy, żeby tutaj do czegokolwiek dojść. Dobra. Trochę sobie jeszcze nakopię kamienia. O. Mam nadzieję, że seria będzie regularna i nie jestem pewien, czy zawsze zdążę po prostu na godzinę siedemnastą, bo nagrywam jeszcze GreedFalla, dwa odcinki, muszę zdążyć go jeszcze wyrenderować i wrzucić. Ale myślę, że na siedemnastą powinienem się wyrabiać. Jak nie, to może czasem będzie nawet wcześniej, jeśli odcinek GreedFalla będzie jeden, ale tak to na siedemnastą, może na osiemnastą ostatecznie, ale póki co staram się trzymać tej siedemnastej. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Z GreedFallem udało mi się tego dokonać. Dobra, mamy, dobra, mamy trochę tego, będzie szesnaście Cobblestone'a, Stone Age'a dostaliśmy. Czy coś nam się zmieniło w drzewku skilli? No cóż, nie wygląda na to.
Okej. Właśnie, czy mogę drewniane narzędzia używać? Tam widziałem, że niedaleko też jest świątynia, więc może byśmy się tam do niej przeszli, zobaczyć. Tylko czy nie będzie mi po prostu się ten... Temperatura nie za bardzo zwiększa. Staram się nie biegać, żeby nie tracić po prostu za dużo wody. Właśnie, czy mogę... Dobra, te mogę craftować sobie tak prawdopodobnie też, tylko czy... Nie no, z kobla się robi, tak? Dalej. Okej. Okay. Siekierę, dobra. Tylko pytanie, czy mogę z nich korzystać? Dobra, z kamiennego wygląda na to, że raczej mogę. O kurde! Muszę uważać, bo może mnie zabić headshotem. Dobra, póki co w rękę dostałem. Tutaj mamy serduszko, jeżeli coś nam całe, całe zejdzie, to giniemy po prostu. Można nas zabić. Jeżeli wszystkie serduszka stracę na głowie, to na przykład zginę headshotem. Dobra, może coś tu sandstone'a tu sobie schowam. To tu schowam, tu schowam. To mi się na razie nie przyda. No właśnie, bandaże mógłbym sobie zrobić parę. To by się przydały. Bo tak, tak, tak. Okej, się opatrzę. Aha, dobra. Czyli się dopiero leczę. I obandażuję sobie też nogę. Okej, dobra. Nie wiem, czy żelazo mogę w sumie ściąć. Zaraz sprawdzimy sobie. Tylko... Zaraz tu gdzieś są potwory. Bo nie żartujcie sobie. O, jest, dobra. I sobie poszli, dobra. Okej, jest rano. I zobaczę, jeżeli tak, to zrobię sobie też szybko deszczówkę, tylko czy tu będzie padać? Huh. Zaraz też pójdziemy do tej świątyni, tutaj to duże, dobra. Bezpiecznie sobie zejść. Okay, czy... Mm, muszę mieć czwarty poziom. Czyli pierwszy chyba mogę tylko węgiel kopać. Tak mi się wydaje. Czy mógłbym jakoś bezpiecznie stąd zejść? Najwyżej się przekopać tak o.
Żeby później tylko wyjść. A, super villager, świetnie się spisałeś, zeskakując tutaj. Mam nadzieję, że żadnego stwora tu nie będzie. To to w ogóle tak bębniło. Właśnie, nieopodal jest też smok, którego widziałem. Mogę w sumie chyba zaraz go pokazać, o ile nie odleciał. Czy dobrze było, jakby odleciał? Okej, mogę kopać węgiel. Może to będzie szybciej. Niepotrzebnie chyba nawet te drewniane sobie robiłem, tylko drewno trochę zmarnowałem, ale chciałem sprawdzić, czy będę w stanie. Coś tu chrumczy strasznie. Dobra, ale zdobyliśmy węgiel. Węgiel się przyda, jak zawsze. Jak upgrade'owanie wygląda? Aha, dobra. Na sześć muszę mieć, dobra, czyli co jakiś czas mogę sobie chyba tu wylewelować. Defense, farming, building, gathering, attack. Tutaj nie mogę nic. Dobra, tutaj na razie też nie mogę. Dobra, więc pokopię jeszcze trochę. Sobie fajne rozwiązanie takimi skillami. To była jeszcze taka ten, Stone Age właśnie chyba to się też nazywało, czy coś, że po prostu e, modyfikacja cała, że po prostu trzeba było robić wszystko od samego początku. Żelazo nie mogę, dalej nie mam levela. Okej. Ale mogę sobie zrobić parę... No tak. A, a nie mam tego. Lighter. Zapalniczka. Jak mogę zrobić zapalniczkę? Dobra, chyba nie mogę. Aha, czyli raczej gówno z tego. Czy mogę? Realistic Torch. W sumie torch. Jak zdobyć zwykły torch? Aha, z glowstone'a. Okej. Torch z matchboxem. Skąd mogę matchboxa zdobyć? Aha. Za papier i takie deski, ok. A papier zdobędę... Aha, mogę z Birchwooda i... Okej, dobra. Czyli coś tam zawsze mogę stworzyć. Nic tutaj nie widzę, więc lepiej było stąd spadać. Znaleźć te, jak one się nazywają, brzozę.
Żelaza na razie nie wykopię. Ale czy więcej węgla tutaj czasem nie będzie? Jeszcze się szybko rozejrzę. Strasznie tu ciemno. Zachciało mi się shaderów. To też nie widzę, co dokładnie tu jest. A nie będę ich na razie włączał, bo czasem jak włączam shadery na modach, to mi się to strasznie buguje. Dobra, czy teraz mógłbym sobie ten level podnieść? Czy to... A, one skill point mam, dobra. Tylko pytanie, czy... Nie wiem, nie wiem po jakim czasie to się podnosi. Czy tutaj mam... Na tym? Właśnie, to było na tym. E, tutaj. Czy jest index pet summoning elements? Przez... Dobra, tu chyba raczej tego nie będzie. E, no to nic, pokopię jeszcze trochę. Węgiel by się przydał. Jeszcze więcej, żeby dostać może więcej levela. Aha, czekaj, coś pamiętam, że na piątym levelu mogłem coś sobie dodać więcej po prostu. Więc pasowałoby wbić piąty level expa. I pójdziemy się napić, bo wody trochę straciłem. I właśnie, i tam jest leże smoka. Jeszcze muszę mieć pustą łapkę. Myślę, że tutaj efekt coś jak po prostu ten głód od mięsa zombiaka, ale zawsze coś mi trochę mi słychać smoka gdzieś. Może uda mi się przyczaić na tyle i nie zginąć. Jest! Tam jest. Ja się wolę odsunąć, bo on mnie na hita zdejmie. Ale dobra, jest smok. No właśnie, mieliśmy się wybrać jeszcze tam, do świątyni. I tak też zrobimy. Tylko pytanie, czy nie... Raczej nie powinienem umrzeć z tego, znaczy hipertermii nie powinienem dostać. Hipotermia i hipertermia sobie, sobie się zawsze myli. Bo jedna jest od chłodu, druga od tego, od yy, gorąca. I nigdy nie wiem, która jest którą. O! Proszę. Melon seeds i trzcina. Aha, dobra. Nie mogę, bo nie mam levela. A, wszystko, wszystko to trzeba podlevelować sobie w ogóle. Czy farming.
Defense. Building. Czy ja właśnie wydałem punkty, które mogły, mógłbym mieć na ten? A, ale też chyba nie mnoży, tak. Co tutaj mamy? Nic, nic, nic. Tu jest łóżko, tutaj też nic nie ma. Nie ułatwiają tego za bardzo. Ale chciałem sobie na pewno jeden crafting ze sobą wziąć, bo się przyda. Dobra, i przejdziemy się szybko do świątyni. Telefon coś dalej jest. Dobra, pasuje mi teraz skoczyć idealnie, że tu jest woda. To się trochę schłodzę, bo jest mi gorąco. Ta kulka na środku między życiem a jedzon-, jedzonkiem właśnie pokazuje daną temperaturę. Chyba muszę się jednak tam zakraść. Sylph. Okej. Okej, co tu dostaliśmy? Parę rzeczy. Mogłem przynajmniej coś odłożyć. Tak, kości się przydadzą. Siodło wezmę. O, proch, tak. Crafting rune. Nie wiem, co to jest, ale się na pewno przyda. Mamy... O! Super! Dwa diamenty. Szkoda, że nie mogę z nich korzystać, bo nie mam na to żadnego levela. Dobra, to sobie tutaj... Ciekawe, czy jest jakiś level Craftmana. Okej. Dragging dwa. Seedsy, seedsy, dobra, to na razie Golden Wolf Armor. Ten enchant sobie wezmę. Co? Czego mogę się tu pozbyć? Dobra. Mam. Okej, kości. Crafting rune. Okej, inne złote jabłko, znaczy lepsze. Okej, weźmy sobie to, to, to. Stringi też by się przydało wziąć. Tylko za, za sandstone'a. W sumie to, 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 to weź, to weź craft. I co robią te runy? Będziemy musiał zaraz zobaczyć. To dla wilka wezmę, tylko zamienię to za... Hmm. Za ten kilof. Dobra. T N T wezmę w zamian za hatchet.
T N T. Okej. Jest. Dobra, teraz się stąd tylko wydostać. Dobra. Wydostałem się i będziemy powoli w sumie wracać do wioski. Robi się ciemno, więc będę musiał się sprężyć. Bo noc zachodzi i trzeba będzie się sprężać po prostu i iść spać. Dobra. Jest czysto, jest czysto. Nie mogę też... Tylko nie mogę tak, <laughs> muszę zrobić to w inny sposób. Trochę oszukałem, ale trudno. Czasem trzeba. Znaczy nie, nie, nie oszukałem, wykorzystałem grę po prostu. Problem jest taki, żeby pamiętać, żeby nie stracić wszystkiego, bo nie mogę jej w sumie zasadzić. Okej. Piórko name tak jeszcze. I mam trzy diamenty, ale nie mogę używać kilofu diamentowego. Więc to mi na, nie pomoże w ogóle. Dobre jest to, że mam trochę jedzenia. Nie biegałem za dużo, więc zaoszczędziłem sobie trochę. Jedzonka. Tutaj mam to właśnie. Chciałem zobaczyć, do czego te runy służą. Aha. Blok diamentów, blok kwarcu i tego i rune reader. Dobra. A czy mogę jakoś z tego... Nie mogę tego przeczytać ani nic, więc schowam sobie. Póki co zamieszkam w tej wiosce. Dobra, to mi też nic nie da. Nikt na razie tego nie potrzebuje. Koks jabłko schowam, diamenty schowam, a to zbroję pochowam, to wszystko, co mi się nie przyda. I właśnie, ze stringów miałem coś zrobić. Ok, fishing rody są lepszone. Co ja, co ja wtedy chciałem zrobić? Czy nunchaku tu jest? <laughs> Okej. <laughs> Okay. Śmieszne. Dobra, tego nie mogę, tego nie mogę. Co, co ja chciałem? Coś od bandaży to było, czy od desek? Już nie pamiętam. Kurz. Co z tego mogę zrobić?
To było coś z wełny. Sleeping bagi. Aha, dobra, tu mogę ocieplane rzeczy sobie zrobić. A, tu lepszy jakiś bandaż. Dobra, e, jeszcze szybko tutaj. Dobra, to mi się wraca. Coś ty z bandaży chciałem, tylko nie pamiętam co dokładnie, ale chyba nic specjalnego. Dobra, mniejsza z tym. E, z koks jabłko mogę coś stworzyć. Golden apple juice i metki. Metki to mogę stworzyć za pomocą tego, dobra. Jakieś przydatne przedmioty, coś, co by mi się tu przydało. O, strasznie dużo tego jest. Armory nie, to mi się na razie nie przyda. O, backpacka nie mogę zrobić. O, water bucket. Czy coś, co, co, co mi daje wodę? Właśnie, filtr. Czy filtr mogę zrobić z tego? Potrzebuję, dobra. Mam na szczęście, dobra. Więc może uda mi się jakiś filtr na wodę zrobić. Eee, trzcina, dobra. Okej. A właśnie, z papieru może coś jeszcze. Z papieru mogę zrobić to, książkę, to. Właśnie, matchbox. Matchboxa miałem zrobić. Bo tak, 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 tak. Okej, tylko do czego on służył, bo już zapomniałem. Matchbox służył do... A, do tych pochodni, dobra. Pytanie, czy to da mi tylko jedną pochodnię? A nie, dobra, to jest takie używanie po prostu na większość. Dobra, dają jakieś światło. To mamy już jakiś progres. Dobra, ale ten odcinek już się powoli duży. Więc ja tu sobie pójdę spać. I póki co, ja się z wami żegnam. Cześć!